Dzień dobry, słodkie jagódki.
Cześć wszystkim.
Witamy was w Vogule Reaguje
A dzisiaj zareagujemy
na um, euro, które już się dla nas skończyło, ale nie będziemy rozmawiać o meczach i kopaniu piłki, tylko o wszystkich sprawach dookoła, które się działo.
dookoła.
A działo się dużo. Działo się naprawdę dużo. Zaczynajmy.
Yes, yes, yes.
Zacznijmy od tego, co się wydarzyło przed ostatnim meczem Polski na Euro dwa tysiące dwadzieścia, czyli meczem ze Szwecją.
W sensie, że nie przeprosili za potop.
Po pierwsze, nie przeprosili za potop. Bardzo nam przykro, Krysia Pawłowicz, bardzo po prostu sad poor, only sad reaction.
Niezręcznie.
No ale są zdjęcia na pomponiku, gdzie państwo, panowie się właściwie relaksowali. Proszę tutaj ze mną sobie zerkać.
Proszę.
Tutaj jakaś noga, proszę, Angelina Jolie prawie.
Tak.
Tutaj białe soksy, wiadomo.
Śmiechy, chichy.
Śmiechy, chichy, restauracje, wspólny posiłek.
Jakieś ośmiorniczki pewnie.
Pewnie jakieś ośmiorniczki. Ja bym chciał, wiesz co? Chciałbym nagrania.
Co?
Żeby były nagrania.
Ta, taśmy, taśmy prawdy.
Tak. Myślę, że po prostu Euro, UEFA czy tam ktokolwiek inny, Zbigniew Boniek, mogliby to sprzedać po prostu jakiemuś T V N-owi czy coś w ramach, wiesz.
No na pewno byłoby to ciekawsze niż kopanie piłki.
To prawda. Ciekawe jest też to, co Marina, przypomnijmy Marinę Łuczenko, nie ta Marina od diamentów, zostawcie Marinę od diamentów, swoją drogą wydała coś ostatnio spoko, prawda?
Tak.
Pani Marina, tak. Ale jesteśmy przy tej pani Marinie, która nie wydaje raczej spoko rzeczy, przynajmniej według nas. No i Marina Szczęsna, no bo jakby tu jest to, wiecie, bo ona też jest łak. Postanowiła obronić swojego męża i też całej innej rzeszy piłkarzy i powiedziała, co następuje. Ja postaram się zacytować.
Mhm.
Nie będzie to łatwe, ale postaram się.
Chcą zapewnić wam emocji i poświęcają swój czas, który mogliby wykorzystać na, jak to mówią niektórzy, luksusowe wakacje po ciężkim sezonie, bo to, że nie mają wolnych weekendów i w większości śpią w hotelach przed meczami, zapewne duża część z was nawet nie wie.
Koszmar. Śpią w hotelach, które im opłacają.
Koszmar życia piłkarza.
Jakieś pewnie co najmniej czterogwiazdkowych.
Opłacają i dostają za to setki tysięcy złotych za przegrywanie meczu.
Koszmar.
Koszmar życia piłkarza po prostu. Ciemne ży- strony życia piłkarza.
Mo- a mogliby.
A mogliby być na wakacjach.
Mogliby pojechać luksusowe wakacje, a musieli iść kopać piłkę na trawie.
A musieli popracować kilka tygodni. Dramat. Dla mnie dramat.
Ludzie!
Ludzie, ludzie, Henryk powstał.
Tak, brawo, brawo! Ale cudownie, jeszcze dwa kroki.
Powstał i przeszedł kilka kroków.
Tak, to jest ważne wydarzenie, bo umówmy się, jak wszyscy wiemy i co powtarzaliśmy już, no Henryk prawdopodobnie, to jest pewne, graniczące z pewnością, że zostanie królem po prostu Polski.
Nie, nie, on już jest królem Polski.
Ale już jest była koronacja?
Przy, na porodzie, po prostu jak, jak się tam to wydarzyło i od razu z koroną.
Na porodzie. On wyszedł z koroną.
No i postanowił przejść parę kroków.
Jeszcze dwa kroki.
I zrobił to, z tego co tutaj czytałem, w przerwie meczu.
No.
Ona pisze: Radziu, w przerwie meczu w dniu taty twój syn zaczął chodzić. Taki dostałeś od syna prezent, wracaj szybko.
No widzicie. To jest jak cud, nowy cud nad Wisłą.
Euro? Who?
Jak, no słuchajcie, nie można mieć wszystkiego. Wiecie, jak jest w życiu. Musicie się na coś zdecydować, więc yy, no ja jestem w stanie zrozumieć, że jeżeli mamy wygraną meczu i pierwsze kroki Henia, no to jakby wa, wa, ta szala, wiecie.
No to sorry, ale jakby pierwsze kroki Henia. Czyli właściwie można powiedzieć, że wygraliśmy.
Wygraliśmy. Myślę, że wszyscy wygrali.
A zwłaszcza my. Ja, my jako społeczeństwo, jako naród, jako e, poddani.
No zwłaszcza my. Tak. Idziemy. Najważniejsze, słuchajcie, żeby iść do przodu. Te kroki stawiać do, przed siebie, nie do tyłu.
A nie do tyłu, a nie do tyłu. Małgorzata, proszę nie uczyć chodzić Henryka do tyłu.
Nie wolno.
Nie wolno, tylko do przodu się idzie.
Tylko przed siebie.
W stronę słońca. W stronę słońca aż po horyzontu kres.
Iść, ciągle iść w stronę słońca.
No dobra, ten zaczął chodzić, tamci wypoczy- wypoczywają, Marina tam pisze, że bidule na wakacje nie mogli.
Coś tam. Mm.
No a tutaj powiem wam, że pojawia się znikąd Tomek Makowiecki.
Tak. Tak.
Tomek Makowiecki po prostu przychodzi cały na biało i, e, i teraz wszyscy myślą, dlaczego rozmawiamy o Tomku Makowieckim w temacie Euro dwa tysiące dwadzieścia.
No, ja, ja, ja mam coś do powiedzenia.
No więc moi drodzy, Tomek Makowiecki był w Radiu trzysta pięćdziesiąt siedem, gdzie mówił o swoim najnowszym singlu, ale że jakby euro, to powiedział też, bo ma tutaj story. Story ma, story of his life i słuchajcie.
Super. Ja jestem ciekaw,
Miałem kiedyś nieprzyjemność, nieprzyjemność poznać całą reprezentację.
To było wiele lat temu, nagrywaliśmy wtedy płytę z No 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 we Wrocławiu. Bardzo późnym wieczorem zostaliśmy zaproszeni do jakiegoś klubu, w którym poznałem całą reprezentację Polski po przegranym meczu ze Słowenią w tak szampańskich nastrojach, że po prostu mi ręce opadły.
Czyli, że on e, jest oburzony tym, że oni świętowali e, przegranie.
że świętowali przegraną.
Czy kogoś to naprawdę dziwi?
Znaczy, po pierwsze to chyba większość meczów y, jest przegranych.
No tak.
I teraz, i wcześniej, więc jakby to nie jest jakiś wyjątek. A po drugie, no chyba oni są przyzwyczajeni do tego i kasa i tak się zgadza.
I tak kasa dostanie i tak, więc.
Mają to z głowy. Najważniejsze, że już to jest z głowy, ten stres już tak schodzi. Przecież wszyscy Polacy są tak zakochani w tej piłce nożnej, że naj, po, tak, najwyżej trochę powiedzą ojej, ojej, no szkoda, nie udało się, ale przecież nic z tego więcej nie będzie.
Nie wolno złego słowa powiedzieć.
Dalej będą mówili, no dobra, za tam ile? Kilka lat.
I później znowu tak, i znowu, i znowu, i znowu, i, i...
I w kółko. A ci sportowcy, którzy wygrywają i odnoszą realne sukcesy, to tam wiesz gdzieś na przykład kobiecą drużynę, to gdzieś tam, wiecie, przy okazji jako śmieszny dodatek się wspomni na końcu gazety.
Masz na myśli na przykład kobietę? Nie, to... No to bo to jest śmieszne przecież, no gdzie? Gdzie baba na boisku?
A baba z piłką? Chyba z wałkiem.
Chyba po, z, powinna robić jakąś zupę czy coś, a nie chłopu.
No. Albo w tych, w miniówach tam i w tych pomponach.
Chłop wróci z boiska i będzie głodny, to co ma zjeść?
I kto, i kto zrobi? Kto zrobi?
No kto, kto zrobi, jak baba będzie biegała z piłką? Jeszcze co? Do wojska niech pójdą może.
Tak, jeszcze czego?
Jeszcze czego?
Creme de la creme e, gorączki euro, która już, e, mam nadzieję, będzie powoli opadać. Anna Lewandowska. Anna Lewandowska, moi drodzy, e, ona ma jakiś tutaj haciendę w Hiszpanii.
Nie zaprosiły nas.
Nie zaprosiła na cały czas.
Oficjalnie zaprzeczamy plotkom.
Only set reactions. E, I Anna Lewandowska została złapana, nie za rękę na szczęście, ale została złapana przez reportera jakiejś tej hiszpańskiej, nie wiem, czy to jest telewizja.
To jest coś hiszpańskiego.
To jest jakiś tam ten, co się zajmuje tym i oni zrobili wywiad z tą, z tą Lewandowską.
Mhm.
A wywiad jest następujący.
Do you think your husband wants to play here in Spain in any in in a time?
We will see. We will see. Maybe we will see.
Maybe maybe in Real Madrid.
I don't know.
Maybe.
Maybe I don't know. I don't know. But we like this liga. Yeah.
Yeah.
<laughs> Yes.
Do you like the Liga, the Spain League?
Yes. Yes.
Yeah.
Yes.
Okay. Thank you very much.
Thank you.
Thank you, Anna.
Thank you so much.
No i oczywiście wylało się z każdej strony. Pierwszy zarzut, że jej angielski jest mega słaby. Porozmawiajmy o tym zarzucie.
Znaczy tak, no ja nie wiem, ja nie słyszałem tam za dużo, bo to było, tam dużo rozmowy nie było.
Ta, ona powiedziała jakieś pięć słów, umówmy się.
No nie wiem, no co mam ci powiedzieć.
Znaczy, i dla mnie ten zarzut jest jakby trochę śmieszny, bo nawet jeśli się porówna z panem reporterem, który mówi typowym e, angielskim Hiszpanów, czyli z bardzo mocnym, wiesz, tutaj lokalnym akcentem i bez tego, że musimy teraz udawać e, e, akcent oksfordzki, albo wiesz, jakieś takie, wiesz co chodzi?
Mhm. Mhm. No wiem, o co ci chodzi, wiem, o co ci chodzi.
Wydaje mi się, że w Polsce jest jednym z niewielu krajów, albo nie jedynym, bo nie znam innego, gdzie ktokolwiek zwraca uwagę na taką czystość, że musisz mówić R w odpowiednim po prostu, wiecie, akcencie, tylko raczej chodzi o to w języku, żeby się dogadać i żeby szło płynnie. A to, że ktoś mówi R albo jakieś, wiecie, w ogóle inaczej zgłoski czy akcenty stawia, no to jakby jest trochę drugorzędna sprawa.
Znaczy, no z pewnością języki są ważne.
Kaja śpiewała nawet na językach, tak?
Na językach i im się zna ich więcej i lepiej, to tym moim zdaniem to Adamczyk.
Papież zna, papież znał też dużo polski. Adamczyk, tak, tak.
To tym moim zdaniem, wiesz, wiecie, no po prostu łatwiej w życiu i fajniej. Ja zachęcam po prostu Anię żeby tam sobie poćwiczyła. Ja też mam to w planach, powrót do szkoły. No i wam tak samo w sensie, wiecie, no.
Drugim zarzutem jest to, że jakby nerwowo i dawała nadzieję, że Robert Lewandowski przeje- przeniesie się, bodajże gra w Bayernie Monachium, czyli niemiecka liga, do Realu Madryt, czyli do hiszpańskiej ligi. No i jakby tutaj, że wchodzi w kompetencje, no bo jakby to jest jego kariera, tak, no jakby ona nie gra za niego w tę piłkę. I tutaj daje jakieś, wiecie, oczko puszcza.
Nie? Ja myślę, po pierwsze myślę, że to jest trochę nie fair, bo myślę, że trochę ona gra za niego, bo daje mu te kulki mocy i inne takie jakieś te jaglanki, a bez tego
Tak. I seks. No daje mu seks też.
nie wiem, nie interesuje mnie to.
No, come on, no mają dzieci, no to jakby nie przez pączkowanie. A jak wiemy z artykułu w prasie brukowej, który omawialiśmy, że seks, bo wypowiadał się Lew Starowicz, że seks jest tutaj, wiecie, ważny, żeby tutaj się wiodło piłkarzom.
Eee, Bocian. W kapuście.
Tutaj możecie sobie przeczytać.
Dlatego się nie wiedzie.
Ja tylko cytuję.
Dlatego się nie wiedzie.
Że ty jesteś po prostu żmijka.
No dobra, ale słuchajcie, no fakt jest taki, że no moim zdaniem, no po co ona się wypowiada na ten temat?
Została zaskoczona i jakby chciała jakoś wy...
Ale to nie mogła nic, mogła nic nie mówić, a znaczy to dla mnie to tak za, to trochę wyglądało, jakby chcieli podkręcić śrubę. Nie mówią tak, nie mówią nie, aby zrobić trochę zamieszania i nie wiem, na przykład zwiększyć y, jakieś rozmowy, te ewentualnego przejścia, y, podwyższyć pulę, no bo jakby już idzie to w świat, oni nie mówią nie, więc są otwarci, mówią o tym wprost.
Czyli, że to było wyrachowane.
Nie wiem, czy to było wyrachowane, ale myślę, że gadanie e, o czymś takim e, w taki sposób niejasny, no jakby no coś po coś jest.
Tak? Że to było specjalnie.
Nie wiem.
Bo ja mam jednak nadzieję, że jest, we'll see, we'll see.
Yes, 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 yes. We'll see, we'll see.
Spain League?
Yes, yes, yes.
Yeah? Okay.
No i posłuchaj, Anna Lewandowska postanowiła skomentować swój wywiad, swój komentarz, to no, o Jezu, tak jak Maja Staśko próbowała.
Twój komentarz? Wiem, co zrobi. Pozwie ich. Mm.
I zrobiła to w rozmowie z Beatą Tadlą w Radiu Z i powiedziała, co następuje.
Zostałam zaskoczona tym pytaniem. Podtrzymuję to, co powiedziałam. Lubimy hiszpańską ligę, ponieważ jest bardzo ciekawa.
Lubimy coś, ponieważ jest to bardzo ciekawe.
Jest to bardzo ciekawe, więc ja to lubię. A lubię to, bo to jest bardzo ciekawe. A ciekawe to jest, dlatego to lubię.
Dlatego to lubię, no po prostu tak jest, no ponieważ to lubię.
Dobra, czy Chodakowska zabrała głos?
Chodakowska jeszcze nie zabrała głosu i jej niewolnice również, także niestety nie mamy tutaj, wiem.
Ale nuda. A Lewandowski?
No nie, bo on strzelał te gole jedyne.
A, okej. No nas, no zresztą pewnie nie ten, wiesz. Nie, on nie może.
Co?
Nie może się odzywać.
Co nie może? On nie może?
Nie może się odzywać.
Dlaczego się nie może odzywać?
No bo ona jest jego rzecznikiem, ona wypowiada się do dziennikarzy na, na we'll see, we'll see, yes, yes.
O, je, o jego lidze, tak.
We will see, we will see. Maybe.
No dobra, to podsumowując e, polską niedługą e, wyprawę, która się skończyła jak zwykle na Euro dwa tysiące dwadzieścia, e, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, no chyba największym wydarzeniem, jakie ja zapamiętałem, to było to, że Henryk Majdan e, chodzi.
Zdecydowanie.
Serio.
Jeszcze dwa kroki.
Zdecydowanie to jest piękny moment dla, dla wszystkich.
Ten wywiad Lewandowskiej jakoś mnie tak specjalnie nie podniecił.
Yes, yes.
Mówię to raczej, bo tak jakby, no come on, no już lubimy się czasami podśmiechywać z Ani Lewandowskiej, ale nie wiem, czy zawsze jest tak, czy zawsze trzeba.
We'll see. Yes. We'll see.
We'll see.
No i co? No było fajnie, słuchajcie, teraz już wakacje.
Teraz mają wakacje na kilka lat.
Um, Tomek Makowiecki, mam nadzieję, że tam będzie rozglądał się tak, czy, czy, czy dalej piją i dalej są tacy szczęśliwi.
Raportował nam, czy piją dalej.
Może szczęśliwsi nawet są.
Ale widzisz, no, szczęście jest bardzo ważne, jak nie najważniejsze w życiu człowieka.
Tak, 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 oczywiście.
Trzeba być szczęśliwym.
Pamiętajcie o tym.
Widzicie, piłkarze sobie to już wypracowali.
Jeżeli, jeżeli uszczęśliwia was kopanie piłki, kopcie sobie tę piłkę, no co, co my poradzimy, a jeżeli jakiś was uszczęśliwia coś innego, to coś innego sobie róbcie, no jakby, wiecie, no co mamy poradzić?
Kopcie sobie tę piłkę, co nas to obchodzi? Rób to, co chce, ta, czyli.
Rób to, co chce ta w ogóle, no daj ta spokój, no.
Czyli jesteś po prostu duch Jerzego Owsiaka się unosi, żeby dokumenty się zgadzały.
Najważniejsze po prostu, żeby było tak, jak powinno być.
I bajla. I po prostu to, co lubimy, jest interesujące, ponieważ to lubimy. I e, jest interesujące.
Dla mnie to jest interesujące, to jest najważniejsze.
Więc po prostu we'll see, we'll see, ok?
Jak dla mnie, we'll see, yes, yes.
We'll see, we'll see.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you, Anna.
Thank you so much.